jedenastego stycznia tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego roku silny sztorm całkowicie zniszczył port, kościół i domy mieszkalne w Łebie. Cofające się morze wyryło nowe koryto rzeki, znajdujące się około półtora kilometra na wschód od istniejącego. Kolejny silny sztorm, dwanaście lat później, ostatecznie przekonał mieszkańców do budowy nowej Łeby na prawym brzegu rzeki. Gdyby miasto nie zostało zniszczone przez sztormy, jego los i tak byłby przesądzony. Wędrujące wydmy, uruchomione na skutek wycinki lasów, stopniowo zasypywały starą Łebę. Od połowy dziewiętnastego wieku miasto stało się miejscowością wczasową. Pod koniec dziewiętnastego wieku rzeka została uregulowana i wybudowano port rybacki. W grudniu tysiąc dziewięćset dwunastego roku miało tu miejsce trzęsienie ziemi.